21 stycznia 1983 roku w południowej części Morza Południowochińskiego miało miejsce tajemnicze zdarzenie z udziałem radzieckiej atomowej łodzi podwodnej K-10, należącej do projektu 675. Były to nośniki rakiet skrzydłowych o specjalnej konstrukcji. Tego dnia okręt podwodny znajdował się w pozycji podwodnej, wykonując planowe patrolowanie, kiedy nagle załoga poczuła potężne uderzenie, które wstrząsnęło całym kadłubem. Według wspomnień dowódcy można było odnieść wrażenie, że kadłub K-10 zaczepił się o jakiś masywny obiekt podwodny, po czym łódź i ten niezidentyfikowany obiekt przez jakiś czas poruszały się razem, jakby były ze sobą połączone. Około godziny 21:30, zgodnie z protokołem awaryjnym, łódź podwodna wynurzyła się na powierzchnię, po czym z mostka zaobserwowano migające światła obiektu oddalającego się z dużą prędkością. Załoga nie była w stanie nawiązać szczegółowego kontaktu wzrokowego, jednak odnotowała niezwykłą aktywność w okolicy kontaktu. Po powrocie do bazy specjaliści natychmiast przeprowadzili przegląd techniczny kadłuba i stwierdzili poważne uszkodzenia dziobu. Podczas bardziej szczegółowego badania inżynierowie odkryli fragment obcego elementu metalowego, który najwyraźniej nie należał do konstrukcji K-10. Według wstępnych szacunków fragment ten prawdopodobnie należał do innego okrętu podwodnego lub podwodnej instalacji nieznanego pochodzenia. Incydent miał swoją kontynuację 2 lata później, kiedy chińska prasa opublikowała sensacyjny artykuł. Twierdzono w nim, że w styczniu 1983 roku w tym samym rejonie Morza Południowochińskiego zginęła chińska łódź podwodna, na pokładzie której znajdowała się duża grupa cywilnych specjalistów i naukowców. Nie nastąpiło żadne oficjalne potwierdzenie ani dochodzenie ze strony ZSRR ani Chin, a kwestia zderzenia dwóch okrętów podwodnych pozostała bez ostatecznej odpowiedzi. Warto zauważyć, że K-10 należała do serii okrętów podwodnych projektu 675, nośników rakiet skrzydłowych P-6. Konstrukcja tych okrętów była dość nietypowa. Rakiety znajdowały się w specjalnych kontenerach nadbudówkowych, które przed wystrzeleniem podnosiły się do pozycji pionowej, przypominając konstrukcję rozkładaną. Za to marynarze nazwali łódź rozkładaczką. A ze względu na niezwykle głośny hałas towarzyszący pracy mechanizmów wyrzutni, K-10 nazwano również ryczącą krową. Pomimo wysokiego poziomu hałasu, atomowe okręty podwodne projektu 675, według klasyfikacji NATO Echo II, z zadziwiającą regularnością i skutecznością wypływały na Morze Śródziemne, niezauważone przechodząc przez strategicznie ważną i wąską cieśninę gibraltarską.
Było to możliwe dzięki starannie przemyślanej taktyce ukrytego przemieszczania się, doświadczeniu dowódców i wypracowanym trasom. Instalacja energetyczna okrętów projektu 675 składała się z dwóch reaktorów jądrowych typu VMA. Były to reaktory wodnowodne, pracujące na neutronach termicznych. Jako paliwo wykorzystywano wysoko wzbogacony izotop uranu 235, dwutlenek uranu, co zapewniało wysoką autonomię i niezawodność podczas długich rejsów. Uzbrojenie okrętu podwodnego obejmowało pociski manewrujące P-6, które były przeznaczone do niszczenia celów nawodnych znajdujących się poza zasięgiem radaru. Jak na tamte czasy była to bardzo zaawansowana i groźna broń. System naprowadzania rakiety mógł automatycznie wyodrębniać cel i tłumić fałszywe sygnały, selekcja zakłóceń, co zapewniało wysoką celność trafień. Ponadto, dzięki dużej prędkości lotu rakiety P-6, praktycznie niemożliwe było jej przechwycenie za pomocą artylerii przeciwlotniczej, a jej potężna głowica bojowa była w stanie unieruchomić lub całkowicie zniszczyć statek dowolnej klasy, znajdujący się w znacznej odległości od łodzi podwodnej. Właśnie z takim arsenałem 21 stycznia 1983 roku atomowa łódź podwodna K-10, należąca do projektu 675, pełniła służbę bojową na Morzu Południowochińskim. Dyżur przebiegał w normalnym trybie. Cały sprzęt działał prawidłowo, morze było spokojne i żadne czynniki zewnętrzne nie zapowiadały wypadku. Kiedy łódź dotarła do wyznaczonego obszaru patrolowania, dowódca załogi, kapitan pierwszy rangi Walerij Miedwiediew, wydał rozkaz zawrócenia. Manewr ten miał na celu sprawdzenie tylnej strefy, tak zwanej martwej strefy, której konstrukcja stacji hydroakustycznych nie pozwalała na pełne odsłuchanie w pozycji podwodnej. Chodzi o to, że w czasach zimnej wojny amerykańskie atomowe okręty podwodne aktywnie stosowały jedną z najbardziej ryzykownych i zuchwałych taktyk ukrytej obserwacji radzieckich okrętów podwodnych. Spośród nich wyróżniała się jedna, która polegała na tym, że amerykańska łódź płynęła w śladzie za radziecką, starając się trzymać się ściśle z tyłu i nieco na prawo od linii obrotu śrub napędowych. Pozycja ta pozwalała jej dostać się do tak zwanej martwej strefy, obszaru, w którym radzieckie stacje hydroakustyczne traciły zdolność dokładnego rejestrowania odgłosów z powodu zakłóceń powodowanych przez własne śruby napędowe. Hałas obracającego się śruby napędowej powodował silne zniekształcenia dźwięku, w których dosłownie tonęły sygnały od potencjalnego wroga z tyłu. W ten sposób amerykańskie łodzie mogły pozostawać praktycznie niezauważone w niebezpiecznie bliskiej odległości. Radzieccy marynarze podwodni byli dobrze świadomi tej taktyki i w odpowiedzi opracowali własną technikę przeciwdziałania obserwacji, tak zwany gwałtowny zwrot lub szalony Iwan, jak ironicznie nazwali go Amerykanie.
Manewr ten polegał na gwałtownej zmianie kursu łodzi podwodnej w celu zeskanowania tylnej strefy i ewentualnego wykrycia ścigającego wroga. W tym przypadku łódź mogła skręcić o 180 stopni, co stwarzało nieoczekiwane zagrożenie dla płynącej za nią łodzi podwodnej. Z reguły w momencie rozpoczęcia manewru amerykańskie okręty podwodne zatrzymywały silniki i przechodziły w tryb całkowitej ciszy. Nawet kroki w przedziałach były niedopuszczalne. Jednak bezwładność ruchu nadal napędzała okręt do przodu, a w wąskich akwenach lub przy niewystarczającej odległości często prowadziło to do kolizji. Właśnie taki manewr wykonała łódź podwodna K-10 21 stycznia 1983 roku na Morzu Południowochińskim. Wykonując zwrot na rozkaz kapitana pierwszego rangi Walerego Medwedewa w celu sprawdzenia niedostępnej akustycznie strefy tylnej, hydroakustycy rozpoczęli nasłuchiwanie. Jednak dosłownie po kilku sekundach cały kadłub łodzi zatrzęsł się od potężnego uderzenia. Wydawało się, że K-10 zaczepiła się o jakiś masywny obiekt podwodny, z którym przez pewien czas kontynuowała ruch jako jedna całość. Na pokładzie natychmiast ogłoszono alarm awaryjny. Dowódca nakazał uszczelnienie pierwszych trzech przedziałów, w których mogło dojść do rozszczelnienia kadłuba lub pożaru. Przez wewnętrzny system łączności wysłano kilka wezwań do pierwszego przedziału, ale nie otrzymano odpowiedzi. W międzyczasie okręt podwodny K-10, który otrzymał potężny cios w przednią część kadłuba, kontynuował ruch z wyraźnym spadkiem prędkości i wyraźnym przechyłem dziobu, to znaczy jego przednia część znajdowała się niżej niż rufę. Załoga została postawiona w stan pełnej gotowości bojowej, a w przedziałach przeprowadzano kontrolę szczelności. Po kilku napiętych minutach, które wydawały się wiecznością, przez wewnętrzny system łączności nadeszła długo oczekiwana wiadomość. Łączność z pierwszym przedziałem została przywrócona, nie ma zagrożenia załaniem, przedział jest szczelny. Oznaczało to, że łódź nadal zachowała zdolność bojową, pomimo poważnego uderzenia. O godzina 21:30 na rozkaz kapitana pierwszego rangi Walerija Medwedewa K-10 wynurzył się na powierzchnię. Dowódca osobiście zaczął obserwować powierzchnię morza przez peryskop, urządzenia optyczne. Jednak pomimo wszystkich wysiłków nie udało się dostrzec żadnych obcych obiektów. Wokół panowała ciemność i nienaturalna cisza. Wtedy Medwedew nakazał powrót do miejsca, w którym miało miejsce domniemane zderzenie. Kiedy łódź ponownie zbliżyła się do miejsca zdarzenia, dowódca, a także nawigator i sygnalista zauważyli dziwne pomarańczowe migające światła na horyzoncie. Migotały one płynnie i wydawały się powoli oddalać w głąb morza. Światła te były widoczne jeszcze przez około 40 minut, po czym zniknęły bez śladu.
Dowódca natychmiast przekazał przez zamknięty kanał raport o sytuacji nadzwyczajnej do głównego dowództwa marynarki wojennej. W odpowiedzi otrzymał rozkaz natychmiastowej zmiany kursu i płynięcia na powierzchni do radzieckiej bazy wojskowej Kamren, położonej na wybrzeżu Socjalistycznej Republiki Wietnamu. W celu zapewnienia dodatkowego bezpieczeństwa eskortę łodzi podwodnej zapewnił duży okręt przeciwokrętowy Petropawłowsk. Po przybyciu do Kamren do łodzi podpłynęła motorówka z przedstawicielami specjalnej komisji i grupą nurków. Załoga K-10 otrzymała surowe polecenie, aby nie opuszczać łodzi podwodnej do czasu zakończenia wszystkich kontroli. Nurkowie, po zbadaniu zewnętrznej części kadłuba, stwierdzili poważne uszkodzenia w części dziobowej. Według nich deformacja kadłuba sprawiała wrażenie, jakby został ścięty z przerażającą precyzją, jakby gigantyczną brzytwą, tak gładkie okazało się pęknięcie. Ponadto specjaliści odkryli utknięty fragment metalu, który nie należał do radzieckiej techniki. Wycięto go i wysłano do ekspertyzy. Po powrocie K-10 do bazy w Pawłowsku z łodzi zdjęto i zutylizowano uszkodzone wyrzutnie torpedowe. Szczególny niepokój wzbudził fakt, że w momencie wypadku w torpedownicach znajdowały się pociski nuklearne. Pracownicy specjalnego wydziału, którzy przybyli do Kamren wraz z komisją, natychmiast zabezpieczyli wszystkie dzienniki wachtowe, a także dokumentację dotyczącą ruchu i pracy łodzi podwodnej K-10. Szczególnie dokładnie zbadano zapisy z dziennika Głównego Zespołu Energetycznego, GGE, ponieważ mogły one rzucić światło na szczegóły techniczne zdarzenia. Po przeanalizowaniu parametrów kursu i danych dotyczących trasy komisja doszła do wniosku, że w dniu zderzenia prędkość łodzi podwodnej znacznie przekroczyła dopuszczalną. Według obliczeń K-10 dotarła do wyznaczonego kwadratu dyżuru bojowego kilka godzin przed wyznaczonym czasem. Stanowiło to rażące naruszenie instrukcji taktycznych. Zgodnie z obowiązującymi przepisami wchodzenie do strefy dyżuru przed planowanym terminem było surowo zabronione, aby uniknąć kolizji z innymi statkami, a także przypadkowych spotkań z zagranicznymi obiektami wojskowymi. Ponieważ łódź znalazła się na miejscu zbyt wcześnie, dowódca podjął decyzję o tymczasowym manewrowaniu na granicach kwadratu, czekając na rozpoczęcie oficjalnej służby. Właśnie podczas tych manewrów K-10 zderzyła się z tajemniczym obiektem podwodnym, co doprowadziło do uszkodzenia dziobowej części kadłuba i sytuacji awaryjnej. Wiele lat później, już po rozpadzie Związku Radzieckiego, w jednym z rzadkich wywiadów były dowódca K-10 Walerij Miedwiediew przyznał, że jego osobistą opinią jest, iż tego dnia jego łódź mogła zderzyć się z chińską łodzią podwodną działającą w tym rejonie. Twierdził, że charakter uszkodzeń kadłuba i fragment utkniętego metalu mogły wskazywać właśnie na taką wersję. Oświadczenie to wywołało szeroki oddźwięk, ponieważ wcześniej oficjalnie nie podawano takiej możliwości. Kontekst historyczny nadaje słowom Miedwiediewa dodatkową wiarygodność.
W 1959 roku Związek Radziecki rzeczywiście przekazał Chińskiej Republice Ludowej dokumentację techniczną okrętów podwodnych projektu 629. Była to seria okrętów podwodnych z napędem dieslowsko-elektrycznym, wyposażonych w pociski balistyczne. W 1960 roku w chińskiej stoczni w mieście Dalian rozpoczęto budowę pierwszej chińskiej łodzi podwodnej tego projektu, która otrzymała numer boczny 200. A w 1962 roku w Komsomolsku nad Amurem ukończono budowę podobnej łodzi, którą następnie przekazano Chinom, gdzie otrzymała numer 208. Ciekawy jest również fakt, że w 1985 roku, 2 lata po wypadku z K-10, w chińskiej prasie pojawił się krótki, ale niepokojący nekrolog. Informował on o śmierci dużej grupy chińskich naukowców podczas testów rakiety balistycznej z pokładu łodzi podwodnej. W 1982 roku, zgodnie z informacjami, którymi dysponował dowódca K-10 Walerij Miedwiediew, numer pokładowy chińskiej łodzi podwodnej, która prawdopodobnie zginęła w wyniku zderzenia, wynosił 208. Zbiega się to z numerem jednej z łodzi podwodnych projektu 629, wcześniej zbudowanych przy pomocy ZSRR i przekazanych Chinom. Pomimo pośrednich dowodów strona chińska nigdy oficjalnie nie przyznała, że ich okręt podwodny zginął w wyniku zderzenia z radzieckim K-10. Co więcej, w chińskich archiwach wojskowych, przynajmniej w źródłach otwartych, nie ma żadnej wzmianki o incydencie na Morzu Południowochińskim w styczniu 1983 roku, co pozwala przypuszczać, że informacje o tragedii zostały celowo ukryte lub utajnione. Do tej pory nie jest jasne, w jakim celu chińska łódź podwodna, zakładając, że rzeczywiście była to ona, płynęła w bezpośredniej bliskości radzieckiej K-10, praktycznie siedząc jej na ogonie. Taka taktyka śledzenia jest raczej charakterystyczna dla okrętów podwodnych USA i krajów NATO, ale na początku lat 80. Chiny już aktywnie rozwijały własne ambicje w zakresie wywiadu wojskowego i floty podwodnej, prawdopodobnie w celu gromadzenia danych o zaawansowanych radzieckich technologiach atomowych lub trasach patrolowania. Wypadek, który miał miejsce 21 stycznia 1983 roku, pozostał bez oficjalnych międzynarodowych komentarzy. Żadna ze stron, ani ZSRR, ani Chiny, nie wydała oświadczeń wyjaśniających przyczyny zderzenia lub potwierdzających sam fakt zderzenia. Jedynym źródłem informacji pozostają fragmenty wspomnień, późniejsze wywiady i pośrednie publikacje, w tym wspomniany nekrolog w chińskiej prasie o śmierci grupy naukowców pod wodą. Wszystko to tworzy aurę tajemnicy wokół tego incydentu i pozwala wielu badaczom przypuszczać, że mamy do czynienia z epizodem ukrytego konfliktu międzynarodowego, odzwierciedlającym napięcia i nieufność między nawet formalnie zaprzyjaźnionymi krajami epoki zimnej wojny. W ten sposób zagłada chińskiej łodzi podwodnej o numerze bocznym 208 pozostaje jedną z najbardziej tajemniczych kart w historii podwodnych kolizji.
Do dziś nie jest jasne, czy rzeczywiście było to zderzenie, wynik błędu technicznego, naruszenia instrukcji, operacji wywiadowczej, czy też czegoś znacznie bardziej złożonego i przemilczanego.